Witam Cię, drodzy widzu, w serii Co to jest? Przed nami upiorna glewia i to w wersji eterycznej. Nie pamiętam, jak się to nazywa, więc identyfikujemy. trzy, dwa, jeden. Lot upiora. dziewięć procent zdrowia wykradzione za każde trafienie, piętnaście do many za każdego zabitego przeciwnika. Odnawia zasoby, czyli można tym pruć cały czas. Jest to przedmiot eteryczny. Przyznam się, że nie używałem tego nigdy. To musi być dobre do barbarzyńcy na throwera tak zwanego, który rzuca brońmi. Daj znać w komentarzu, czy używałeś tego przedmiotu i czy on jest dobry. A ja zachęcam do odwiedzin kanału, jest na nim wiele ciekawych materiałów z gry Diablo dwa. Są omówione w tej serii różne przedmioty, ale też omawiam przeróżne zestawy, słowa runiczne, są poradniki, ciekawe filmiki z rozgrywek, każdy znajdzie coś dla siebie, także wpadaj, cześć. A jak się podobało, to daj łapkę w górę i zostaw suba, zawsze to jest motywacja do tworzenia jakichś filmów. Do zobaczenia!